Łyczek herbatki, dzień dobry. Dzisiaj mamy taką kamerkę do przetestowania. Kamerka z AliExpress, zapłaciłem za nią 350 zł. Aktualnie powiedzmy kosztuje, tak jak widzę teraz, 466. Natomiast kody rabatowe, kupując ją na AliExpress, wykorzystując aktualne kody rabatowe, powinieneś ją dokładnie w takiej samej cenie jak ja kupić, może nawet mniejszej. Ja zapłaciłem 350 zł, 355, 359, coś takiego. Weźmiemy sobie herbatkę na bok. No i oczywiście sprawdzimy, co to jest, co to za zabawka za takie pieniądze do nas przychodzi. Ostatnio pokazywałem tanią kamerę termowizyjną za niecałe 800 zł, tak? Dokładnie ta kamera. Porównamy sobie tą kamerę do tej. Myślę, że tutaj nie ma sensu wyciągać wywora, czy wyciągać tego guidę na przykład, no bo to są kamery powiedzmy w okolicach 1500, tak? Także no tutaj przebitka będzie wiadomo, że duża. Kabelek USB, USB-C do ładowania oraz do transferu danych, tak, na nasz komputer. No i oczywiście sama kamera. Fajnie, fajnie, że dają te etui, to mi się podoba. Sama kamerka, która się tak prezentuje. Jak telefon. Całkiem fajna, całkiem fajna. O, trochę się uruchamia, musimy poczekać. No dobra, no dobra. To już pierwszy minus. Jesteśmy w kamerze, tak? Mark remove. A tutaj mamy. Zapisało nam nasze pomiary. Musimy je skasować z powrotem. Latareczka. O, powiedzmy. Save, czyli zrobił nam zdjęcie, zapisał to zdjęcie, dobra. A jak przytrzymamy save, czy nagra wideo? Nie nagrywa, nie nagrywa. No trudno. Teraz co mamy? Zobacz, tutaj mamy datę, godzinę, pomiar temperatury, tak? 21,1, 27 najwyższy, 20 najniższy. Czyli Dokładnie. Tutaj ten żółty to jest pomiar z centralnego punktu, tak? Tu gdzie teraz, o, teraz dałem palec, mamy 29. Następnie najwyższy, czerwony, kamera sama szuka i sam ten punkt lata, tak jak widzisz teraz jest tutaj w lewym rogu. Najwyższy aktualnie mamy 27, najniższy mamy 20 w lewym dolnym rogu. Jeżeli sobie tutaj damy, to czerwony punkt najwyższy, powiedzmy, pojechał od razu gdzie indziej. Tutaj mamy naszą herbatkę. O, może podziękuję, co? Podziękuję za kawę, za wirtualną kawę od pana Jakuba. Pan Jakub Stawicki wczoraj postawił mi wirtualną kawę. Bardzo dziękuję za wirtualną kawę. W dniu dzisiejszym herbatka z cytrynką. No i co? I koniec? Ok, ekran się wyłączył. Zobaczmy sobie teraz samo menu tej kamery tak na szybko. System Settings. Tu się wchodzi. Język, język, ok. Interesuje nas jaki? Polski. Niemiecki. Aha, są tylko trzy języki. No dobra, trudno. Wyłączenie po 10 minutach, jasność 100%, wyłączenie ekranu. To możemy zmienić. 120 sekund maksymalnie albo off. Ja sobie zostawię na off. Ma cały czas ekran świecić. Dźwięk może być. To klikanie nasze, nie? Może być. Setup time, czyli ustawienie czasu, to tam pieprzyć. I tyle. Koniec. Nie ma więcej ustawień. Dobra, dajmy wstecz. Paleta kolorów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kolorów mamy do wyboru. OK. Jednostki stopni Celsjusza, to zostawiamy. Emisyjność naszych przedmiotów, tak? O, ludzka skóra, PCB, cement, ceramik, rubber, paint. Mamy wgrane tu, tak jak widzisz, już jakieś szablony, które możemy sobie wybrać. Piasek, cegła, bla, bla, bla. Zostawimy emisyjność na poziomie 0,95, nie ma problemu. Pomiar temperatury, tak? Low, czyli mamy wysoki, niski zakres. Dokładnie. Low, auto albo high. Zostawmy na auto. Alarm settings możemy włączyć i możemy tu na przykład ustawić, jeżeli coś przekroczy 100 stopni, kamera to wykryje, automatycznie zacznie nam właśnie piszczeć oraz będzie nam dioda LED na przykład mrugać, tak? Bardzo często takie coś mamy w innych termowizjach, także kompensacja, dystans. Dystans możemy sobie zmienić od razu na metr. 1 metr. Storage 93%. Aha, to są moje zdjęcia, co zrobiłem, dobra. Znowu mnie oglądasz, a nie kliknąłeś subskrybuj. No jak?
W takiej trochę gównianej jakości, wiesz, tak szczerze. USB. Teraz jest gotowy, żeby go do komputera podłączyć. No dobra. About. I teraz tak, wyświetlacz mamy 240 na 320 pikseli. Teoretycznie nasza soczewka z kamery jest 240 na 240. No jeżeli by tak było, to by była bardzo dobra soczewka, powiem Ci szczerze, ale nie wydaje mi się. I tak jest dobrze, i tak jest dobrze, i tak mi się podoba. Za te pieniądze, 350 zł. Nie nagrywa wideo ta kamera, tylko tak jak widzisz, możemy zdjęcia robić. Zrobimy następne. A jakbym chciał teraz barwę koloru zmienić? Aha, tutaj mamy góra-dół. Tu mamy USB-C ładowareczkę. Ciężko tą gumkę się łapie. Mamy USB-C, zaraz się podłączymy, zobaczymy nasze zdjęcia na komputerze. Natomiast nasza herbatka. Klikamy na dół. O, właśnie. I zmienia nam się barwa, tak? Ok, ok. Guziczek power, który nic nie robi. Myślałem, że teraz uśpi ten ekran, ale nie. Obudowa, powiem Ci, taka troszkę tandetna w dotyku, natomiast zobacz, tutaj mamy jeszcze makro. Mamy makro. Za 350 zł. Jak się to otwiera? Mamy w pozycji otwartej. Ok. A, jesteśmy zasilani bateryjką 18650. Spoko. Proszę bardzo, bateryjka wyjęta. 18650, 2000 mAh. Tam na dole mamy bezpiecznik, którego fizycznie na płycie nie ma, jest tylko miejsce na niego. Tutaj mamy złącze do zaprogramowania urządzenia. Możemy klapeczkę z powrotem włożyć. No i co? Co ty na to? Za 350 zł kamerka. Kurde. Na święta idealna. Na święta idealna. Jeżeli ktoś szuka termowizji, powiedzmy nie wymaga wcale, żeby nagrywała wideo, to za 350 zł proszę bardzo, panie szanowny, taką kamerkę możesz sobie kupić tu i mnie się podoba. Jest tandetny ten plastik w dotyku, ok. Czuć, że taki tańszy. Nie ma wcale rewelacji na tym wyświetlaczu. Natomiast podoba mi się. Tak czy siak podoba mi się z uwagi na cenę. Tak wygląda nasza herbatka od pana Jakuba. Aktualnie ma 48 stopni. Idealna, idealna, żeby się napić. <clears throat> Tutaj mamy kamerę drugą za 800 zł, tak? No tu lepiej widać, tylko czekaj, ja muszę wyłączyć to nakładanie drugiego obrazu. Zdjęcie tą kamerą versus zdjęcie dzisiejszą kamerą, tak?
Nie mogę powiedzieć złego słowa. Naprawdę, za 350 zł nie mogę powiedzieć złego słowa o tej kamerze. Po prostu. A tak jak mówię, jeszcze mamy makro. Sprawdźmy te makro. Czekaj, zaraz sobie tu znajdziemy <clears throat> moją płytkę testową. Tu jest nasza płytka i tu jest nasze zasilanie, dobra. Mamy jakiś pobór na naszej płycie. To teraz szybciutko na makro się przełączymy. Ej, no spoko. Czekaj. Czekaj, czekaj. Ja muszę zgasić światło. Z uwagi na fakt, że nie mamy nagrywania wideo, to musimy tak kombinować. Z daleka. No i teraz bliziutko, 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 aż nasze makro będzie się zgadzać. 28 stopni. Tutaj mamy troszeczkę gorzej. Nie, 32. O, tu mamy nasz procesor, który notabene wystartował. Tak sobie oglądam obraz z jednej i z drugiej i no dobra, na tej Hikmicro jest trochę lepszy. Jest faktycznie trochę lepszy ten obraz. Ciężko to tak pokazać, wiesz, kamerą. Natomiast powiem Ci tak, mam obie kamery teraz przed sobą. Jeżeli nie bawiłbym się w nagrywanie na YouTube'a, tylko szukał kamerki dla siebie, żeby jakieś tam podglądy robić, kupiłbym tą. Kupiłbym tą za 350 zł. Jeżeli ta byłaby nawet w promocji za, nie wiem, 500 zł, nie kupiłbym tej. Dalej wolałbym tą za 350. Z uwagi na to, że bawię się w nagrywanie na YouTube'a, no to wiadomo, przydaje mi się nagrywanie wideo. Tylko i wyłącznie z uwagi na to wideo kupiłbym tą. Ale jeżeli nie potrzebowałbym wideo, poszedłbym w tą, poszedłbym w tą. Zwykła podstawowa kamera, wyciągam z kieszeni, oglądam, co się grzeje, gdzie się grzeje i tyle. Mamy dodatkową funkcję makro. Jeżeli ktoś chce mieć makro, uprze się na makro, no to ma. Ma tutaj powiedzmy też kiełko. Jak najbardziej może sobie włączyć makro. Mała, prymitywna kamerka termowizyjna za śmieszne pieniądze. Tu, aha, tu mamy jeszcze uchwyt, żeby sobie tak fajnie na statywie trzymać. No ale dobra, poczekaj. Czy ona nam pokaże mostki cieplne? Zobacz, moje okno. Dokładnie widzimy, którędy zimno wchodzi do nas. Zobacz, prawy róg, 16 stopni. Obraz jest płynny. Mogę założyć, że te 20-25 Hz jest jak najbardziej. Tutaj nasza kamerka, nasz komputer. Kurde, fajna sprawa, fajna sprawa. Za te pieniądze, stary. Tu mamy moje Godeje. Aktualna temperatura 30 stopni, tak? Żeberka u góry. Tu nasze przewody, sieć solary, nic się nie dzieje, no bo już słoneczka nie ma. Tam nasze Raspberry.
Nie jest wcale rewelacyjnie, ale jest fajnie, jest fajnie. Podłączymy ją sobie teraz do komputera. Szkoda, że też nie może jako kamera USB działać. Ale głupia ta gumka, kurde. Po podłączeniu do komputera totalnie nic się nie dzieje, czyli musimy tu wejść w menu. W tej chwili się kamera po prostu ładuje, mamy tu symbol ładowania. Storage 89%, USB mode. Tak, dokładnie, widzisz, musieliśmy przejść wolnych 6,5 MB z 7,5 MB. 8 MB wolnej pamięci. Jesteśmy w właściwościach zdjęcia, mamy 240 na 320 wymiary, tak? Samo zdjęcie tak się prezentuje na monitorze. Wcale nie ma źle, wcale nie ma źle. Za te pieniądze wcale więcej bym nie wymagał. Jakieś tam zdjęcie, jeżeli potrzebujesz, to sobie zrobisz symbolicznie. Masz tylko i wyłącznie 8 MB pamięci. No i stąd pewnie też brak możliwości nagrywania wideo. No bo tu tylko kilka zdjęć zrobisz. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdjęć zrobionych i zużyliśmy 20% czy 25% pamięci. Tak więc to tak tylko symbolicznie kilka zdjęć zrobimy i tyle. Ale pamiętaj, 3,5 stówki. Naprawdę nie spodziewałbym się więcej za te pieniądze. Zobaczmy sobie do środka. Boże, jak pusto. Zobacz, jak pusto. Przecież tu więcej elementów nie ma niż jest. Tu nie ma nic totalnie. Tylko podstawa po prostu. Ale powiem Ci tak. Będą następne. Będą następne w takim razie. Jest to taka zwykła, najtańsza wersja budżetowa, a jestem pewny, że wykorzystają to. To jest ich baza, od tego zaczną. Będą te same kamery, natomiast po prostu poaktualizowane o wiele lepsze wersje. Sprawdźmy sobie ten chip, który tu siedzi. Bardzo popularny moduł. Ja nie jestem pewny, czy właśnie w BMS-ie tak samo nie jest dokładnie ten sam. Wydajność 286 MHz. Wystarcza do przetwarzania obrazu 256 na 192 lub 384 na 288, czyli nie jest do końca tak wykorzystany wcale. Oczywiście on nam tego obrazu z kamery nie przerabia, on nam tylko go wyświetla. A tu jeszcze jeden powinien być.
Chciałem jeszcze tą płytkę zdjąć, zobaczyć, co jest z drugiej strony. Ale widzisz, jest chyba przyklejona do tego, nie chce się odkleić. Tu nigdzie szybki żadnej nie ma. A ta obudowa nie chce mi wyjść. Dobra, niech siedzi. Nie będziemy wchodzić głębiej. Natomiast no tak jak widzisz, <laughs> wielu elementów po prostu tu nie ma. Fajna baza do rozbudowy, tak? Jestem pewny, że tutaj, o, tu na dole będzie. Tu na dole. Tam będzie chip, który odpowiada za przerobienie właśnie naszego obrazu z tego sensora. A ten gościu nam go tylko wyświetla ładnie, płynnie właśnie w tych 25 Hz. Jest w stanie łyknąć większy, lepszy obraz, poradzi sobie z lepszym. Natomiast jest tylko taki przyduszony do tej rozdzielczości, która i tak jest wystarczająca. Sama jakość jak najbardziej ok, jak najbardziej ok. Fajna, porządna płytka, dosyć gruba. Nie jest to jakaś tandeta. Dobra, możemy go złożyć z powrotem. Czekaj, czekaj, musimy te gumki powkładać, bo mi powypadały. O, teraz. Powiem Ci tak, za tą cenę, za 350 zł, 10 na 10. Bardzo fajnie ten obraz na niej widać. Wcale nie wymagałem aż tyle od niej. Bardziej się nastawiałem, że tutaj nas troszeczkę Chińczyk, powiedzmy, oszuka z tym, co się wyświetla, z tym, co pokazuje. Wcale nie ma źle. Wcale nie ma źle. Tak jak mówię, 3,5 stówki. A za tą cenę, za 350 zł, super, na święta bajka. Na święta, jeżeli masz luźne 350 zł, jak najbardziej polecam, możesz sobie kupić. Jeśli nie zależy Ci na nagrywaniu wideo, ani na robieniu zdjęć, no bo te zdjęcia też takie są, bo są symboliczne, to jak najbardziej, tak czy siak polecam. Do takiego podglądu, co się dzieje, co się nagrzewa, w 100% Ci wystarczy, zobaczysz wszystko, co potrzebujesz. Tu jest instrukcja obsługi w języku angielskim jeszcze w zestawie. Jedna jest dokładnie po chińsku, druga jest po angielsku. I tu jak sobie spojrzymy w tą instrukcję obsługi, to też możemy od nich aplikację uruchomić, w tej aplikacji oglądać te zdjęcia. Pierdoły takie, w tym bym się w ogóle nie interesował. Ale gdzieś tam ktoś tam jakby chciał ktoś więcej coś informacji dostać, to całkiem możliwe, że właśnie w tych obrazach są zapisane tak samo informacje z każdej tej, powiedzmy, komórki z tą temperaturą. Jak najbardziej namiastka termowizji za 350 zł, porównując tą kamerę, a na przykład telefon Cat S60, no to ten Cat S60 to jest tragedia, a ta kamerka to jest Rolls Royce, to jest Mercedes do niej. Z uwagi na cenę dla mnie 10 na 10. 10 na 10. Jakiś czas temu takie kamery w ogóle były nieosiągalne dla nas tak na co dzień, bo były w okropnych cenach. Zobacz sobie kamery Boscha i innych firm, gdzie do dzisiaj kosztują po kilka tysięcy, a mają te same parametry, także jest przebitka okropna. Zróbmy jeszcze raz zdjęcie tego kubeczka i zdjęcie z drugiej kamerki za 800 zł, tak? Z tej.
A teraz czekaj, może dorzućmy jeszcze takiego Guidę za 1500. Nie mamy wideo, załóżmy same zdjęcia. Czy ta różnica w cenie jest warta tego? To teraz Guidę, proszę bardzo, zdjęcie z Guidę, który kosztuje 1500. Tutaj masz zdjęcie po lewej stronie za 350 zł, po prawej stronie masz zdjęcie za 1500 zł. I ok, ta kamera ma powiedzmy wbudowane Wi-Fi, możemy do komputera podłączyć, oglądać, możemy bezprzewodowo oglądać, jasne, ma dodatkowe opcje, za które płacisz, natomiast ja mówię o takim wykorzystaniu na co dzień. Teraz gdzieś na warsztacie jesteś, coś robisz i po prostu wyciągasz z pudełka, wyciągasz termowizję jedną i drugą, wyciągasz taką za 300 zł i wyciągasz taką za 1500 zł. Różnica oczywiście, że będzie, natomiast kwota tak samo, różnica w kwocie, w cenie jednej i drugiej kamery też jest okropna. Ta mi się bardzo podoba, przypadła mi do gustu z uwagi na to, że jest taka właśnie taniutka. I jeszcze mamy taki ładny bonusik w zestawie, o, taki, proszę. Etui, kurde. Ciekawe, ciekawe co będzie za pół roku, za parę miesięcy. Jest grudzień, zobaczymy co będzie w maju. W tej obudowie jaką kamerę będziemy mieli. Będzie wideo, będzie lepsza rozdzielczość. Odświeżanie pewnie zostanie te same, no bo jest fajne, jest płynne, zobacz. Jest płynne, jak najbardziej 25 Hz. Tylko dorzucą wideo, może dorzucą Wi-Fi, no bo lepszy procesor wrzucą, powiększą pamięć, makro, nawet tak prymitywnie, ale jest wrzucona soczewka makro. Jest, jeżeli ktoś potrzebuje, to ma. Stopka, żeby sobie postawić. Panie szanowny, no nie powiesz mi, że nie. Nie powiesz mi, że nie jest to idealny prezent na święta. Porobiłem kilka zdjęć, żebyś mógł sobie porównać właśnie obraz z jednej, jak i z drugiej kamery, jak to wygląda. I niby jest gówniana, no bo nie mamy nagrywania wideo. W zasadzie w ogóle nie ma pamięci w sobie, żeby nagrywać, ale za te pieniądze, za 3,5 stówy nie wymagałbym naprawdę wiele. Nie w tej cenie, nie w tej kwocie. Całkiem inne wymagania są, powiedzmy, przy innej kwocie. Przy takiej kwocie, jak tutaj mówimy, 300, 320, 350 zł, 10 na 10, jeżeli nie masz termowizji, idą święta, super pomysł, jak najbardziej polecam, śmiało, możesz kupić. Oczywiście w opisie filmu zostawię link do niej, gdzie kupiłem. Dostawa była w tydzień, niecały tydzień. Do paczkomatu sobie zamówiłem, dzisiaj mi przyszła, odebrałem. Jak najbardziej polecam. Fajna kamerka. To tyle. Dziękuję bardzo. No i co? Miłego dnia życzę.